Ściągam kominiarę, zakładam ją, kiedy idę na misję. Dajcie łapkę w górę mi i Maćkowi, bo skisnę. Yoshi z trolkiem związani sami się nie uratują, ale 1000 łapek w górę na pewno nas przybustują. Zaczynamy więc tą wspaniałą przygodę, gdzie bot Przemysław będzie nam chciał odstrzelić głowę.
Siemano, dzień dobry, wieczór, cześć, ja jestem zlymaciek, witam was w kolejnej misji w CSGO z draqdrasem!
Cześć!
No i odjechał. <laughs> Założył kominiarę i pojechał.
Cześć!
<laughs> Więc tak, ta misja polega na tym, że znowu Yoshi i znowu strollowany się zgubili, nie, nie zgubili się, porwali ich!
Porwali!
To mi trochę nie działa, Draku. To mi trochę...
O, dobra, ale...
A!
O!
Nie, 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 wiesz co, tym się nie da jeździć, ja wolę.
A, fuck! Jest Richarded! A!
Patrz, jakie drifty odpierdziela.
A! O nie! A!
<laughs> Ej, coś, słyszałem.
Czekaj, mogę jeździć.
Ej, ktoś strzela. A!
A, fuck! A, fucking hell!
O nie! Ej, zablokowałeś mnie!
Nie, ała! O nie!
Dobra, zabiłem gościa, ale...
Przepraszam.
Zablokowałeś mnie! Czekaj.
No nie.
Spróbuję wejść. Nie mogę.
Nie wiem, czy da się... O!
O nie.
Mi się udało, czekaj. Uda się, uda się, Maciek.
Dawaj. Dawaj.
Ratunkowa. Czekaj.
Noga mi się zawiesiła tu.
O! Już, już ratuję.
Climb up the radio tower. Dobra, wiesz co? Podzielimy się. Wbij się na górę, a ja tu będę czatował.
Dobra, czekaj. Okej. Ty no osłaniaj, bo to też miny nie wiadomo.
Ja cię będę osłaniał, bo kurde...
Czekaj, jak to się wchodzi tutaj.
Tylko tam uważaj, żeby ci ktoś nie zabił, bo kurde będzie lipa.
O właśnie, Jezu. W sumie racja, straciłem czujność, opuściłem gardę.
Będzie lipa. <laughs> Ja tam nikogo w sumie nie widzę, więc no.
Okej. Open the gate. Okej, teraz muszę stąd zejść. To ty do mnie strzelałeś?
Tak. <laughs> Strzał ostrzegawczy, żebyś właśnie czujność włączył, taką bardziej czujność.
Jezus. O kurde, no to byłem czujny.
Większą. <laughs> Zbustowałem się.
Bałem się o swoje życie. Z reguły.
Dobra, jak na razie jest cisza, chociaż boję się, że z tych lasów coś wyskoczy, bo jak znam dobrze tę misję w CSGO, to takie coś jest normalnie codziennością.
Ale ja bym... Bot Przemysław pewnie jakiś na nas już poluje.
<laughs> Tak, pewnie patrzy się gdzieś za drzewa.
Dobra.
Tak się porozglądam.
O, co to jest?
Co?
Aha!
Coś ty zrobił? Ej, co jest?
Co to było?
Czemu zginąłeś?
Mina jakaś, nie byłem na to przygotowany.
Jak mina? W CS-ie mina?
No wyskoczyła z ziemi, kontrol, żeby uniknąć.
Ej, co? Ej, lol! Czekaj. Czekaj, ja się teraz boję iść, lol! Czekaj.
Dobra, jadę do ciebie.
Znaczy dobra, pójdę tu, gdzie ty zginąłeś, tutaj na pewno już nie będzie miny.
A! A, fuck!
Ale... Jezu, co jest?
O!
Fuck! O nie!
<laughs>
Nawet jej nie widziałem. Dobra, chodź, Druko. <laughs> Druku. Chodź, Draku, teraz.
Druku teraz.
<laughs> Druku dras. <laughs> Ale...
No czekaj. Chodźmy tędy. Tak jak szliśmy, ja idę za twoimi krokami. O.
Dobra, dobra. Powolutku, powolutku, tak S, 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 S albo W, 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 W.
S, S, S. Uuu.
W, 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 boję się.
Ej, a czekaj, masz najda?
Jezu!
Nie, masz najda?
Mam. O właśnie, czekaj, czekaj, czekaj.
To weź spróbuj tam rzucić.
Dobry pomysł, czekaj, uwaga, uwaga, rzucam.
To uda się ten.
Nope.
Nie działa.
Nope.
Nie działa. Dobra.
Okej.
O fuck, shit!
O! Kontrol!
Ała! Co jest? Przecież wcisnąłem kontrol! Dobra, Draku, ty tam rozbrajaj te miny, a ja tu spróbuję się wpierdzielić tym, jak to się nazywa? Motorówką, motorówka śniegowa, czy jak to się tam... Jezu, jak to się ślizga dziwnie!
Jest. O, udało się.
Jesteś?
Tak, tu już nie ma min.
O dobra, dobra, to ja już do ciebie jadę! Jezu, ała! Dobra, <laughs> okej.
Czekaj, ale jakby tam wjechać motorówką?
Właśnie, czekaj, ja cię popchnę, dawaj.
Chodź, wsiadaj.
A da się?
Wsiadaj na pakę, no chyba tak.
Da się? Ty tak w ogóle dziwnie siedzisz, jakby cię zjadał ten...
Poklikaj, poklikaj.
<laughs> Czekaj, bokiem.
On mnie zjada, trochę mnie wciąga.
No, wciągnęło cię. <laughs> Widzę, że <laughs> wciągające. Nie da się wejść.
Dobra.
Ej, o, dobra, jestem.
O!
Dobra, jedziemy.
Nope.
O, <laughs> koniec jazdy.
<laughs> Czekaj, spróbuję jeszcze raz.
<laughs> Jest, udało się, dobra, świetnie.
O!
O Jezu, o nie.
<laughs> Dobra.
Ej, jedziemy dalej. Dobra, ja idę po AWP. Żeby nie było. Dobra, tylko jak tu wejść? Pewnie jakąś minę trzeba podłożyć, znaczy ten, jakąś bombę trzeba.
Okej, klikam E. Klikam E. O.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Już raz tak było chyba w CS-ie. Okej.
Okej, dobra.
Okej, uwaga, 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 bo teraz może być...
Dobra, 3, 4, atak!
O! No teraz akurat jest cisza, ale...
Okej, dobra.
Dobra, skoro tam była cisza, to tutaj na...
O, plant the bomb.
O! Nie, dobra, myślałem, że to kamera.
Plant the bomb, wiesz, co to oznacza.
Dobra, dobra, ja się szykuję. Dwie AWP, dwa Asimowy, lecimy. 3, 2, 1. Aha, dobra. 3, 2, 1. Lecimy! Raz!
Bang, bot Andrzej!
Pięknie! Dobra. Gdzie jeszcze są cwaniaczki głupie? Tam widzę łeb.
Do jednego.
Dobra, widziałem łeb, widzę łeb. Dobra, pięknie poszedł.
Yeah!
Ła! Fuck! Fuck! Shit! O Jezu. O nie.
Ojej, o nie!
O nie, striggerowaliśmy hejterów. O fuck!
O fuck! Jeszcze jest jeden.
O nie!
Bot Jeremiasz.
O nie!
Okej. Czekaj, tu jest jakaś konsolka. A, okej, dobra.
Dobra, ja sobie wezmę tym razem SSG.
Właśnie, też biorę, ja biorę SG.
Bo to są zamknięte, wiesz, to są zamknięte pomieszczenia i trochę bez sensu jest w lawupą latać!
A to SG.
Fuck!
A, ba, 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 ba.
O kurde! Dobra. Dobra, chyba git, chyba git. No to tylko wenty, to tylko wenty.
Tutaj mamy.
To tylko wenty, to tylko są <laughs> te wenty! O nie, o nie, co się dzieje?
O!
Winda! Ej, kurde!
Ty! O! Ty! Udało się. Patrz. Da się tu wskoczyć na drabinę.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, bo ja tu muszę... Wow!
O fuck! A, te. Czekaj, mam chyba...
Nie, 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 Draku, nie gin tam, Draku, nie gin tam!
Nie! Nie! Nie!
Nie! <laughs> Ale żeś się, kurde! Pięknie, pięknie, czekaj, czekaj, dobra, spróbuję.
To był fail. Fire in the hole.
Ała, ała! Nie! Fuck! Fuck, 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 fuck. Dobra, flasza rzucam. Flasza rzucam, uwaga!
A, nie ma mama.
A!
A!
Dobra, chodź tu! O, pięknie. Piękna akcja.
No to ładnie.
Piękna akcja, patrz. Jesteśmy antyterrorystami, ale jest nas tylko dwójka, stary! Jaka akcja w realu by tak szła?
No nasza! Przycisk.
Pewnie będziesz... Wiedziałem, że będzie slow-mo.
O, slow-mo!
Dobra, widzę Yoshiego! Widzę Yoshiego! Okej, załatwione.
Okej, coś tu za cicho.
Wow!
O.
Fuck! Jezu, oni to są tam! <laughs> O Jezu, ja się boję, bo ja mam mało HP.
Okej, ja też.
O nie. Dobra.
O.
Fuck! Ręka mi się trzęsie, dawno nie grałem w CS-a. Dobra, pięknie head poszedł.
Bang! Dobra.
O! Dobra, strollowanego widzę.
Jest trollowany. Biorę jeszcze jego.
Dobra, czekaj, czekaj, muszę go wziąć. Dobra, podniosłem.
O, chodźcie chłopaki.
O Jezu, teraz będzie mi dmuchać nad uchem. <laughs> Dobra, biorę akacza tym razem. Chyba tędy, tu nie ma żadnych drzwi.
I szybko no, chyba ten. Czekaj, a tu jest jakaś...
Nie ma żadnych drzwi?
Okay. O!
Okej, okej.
Tam, jadę samochód!
Wow, wow, gościu, o kurde!
Ale dostał banie.
Ej, o nie, o nie, o nie. O nie.
Dobra.
Teraz żałuję, że wyrzuciłem AWP, stary.
Kołpik to jest to.
Dobra, wolę przynajmniej mieć coś z tym.
O, w sumie. Dobra, no to chyba spokój, nie?
No ale patrz, no jeden już z gór szedł, ludzie gór. Więc kurde, coś mi się wydaje, że...
Ludzie lasu. Jest! Jeszcze jeden! A! Dobra, mamy go.
Ty, ja się autentycznie boję, ja nie wiem, czemu ja się boję w CS-ie. Chcieliście horror, to macie horror, ja się boję w CS-ie. Na mapie, która jest śniegowa, świąteczna, jakaś, nie wiem. <laughs>
LOL! Da się wejść do tego samochodu.
O kurde, ty, ale dziwne koła.
Patrz.
Ej, ludzie w ogóle patrzcie, co to jest za koło?
Ty, on jedzie! Dobra.
Szkoda, że nie możemy tego wziąć. Dobra, to wchodzę.
Da się? To dawaj, zrobimy GTA.
Lecimy, dawaj. Dawaj. Ej, nie mogę wejść. Oba, dobra.
O, hej, no co tam?
Dobra, jedziemy.
Ale telepie, telepie!
Fuck, turbulencje trochę, o, prawie, o Jezu, powtórka z rozrywki.
I kółko, i kółko, i cały czas kółko. Jezu, drzewo!
<laughs> O nie.
O!
O, Schwarzenegger leci.
O! Leci Arnold!
Ej, Arnold, gdzie lecisz? Debilu, o, co się dzieje? O kurde. O nie, nie, fuck, fuck, fuck.
Ło!
O nie, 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 nie. Fuck. O nie.
Nie, czuję, że umrę.
O nie, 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 nie.
A, wiedziałem!
Ała. Fuck. Okej, okej, okej. A! Jezu, wyszedłem, od razu mnie zabił.
No cześć.
<laughs>
Wow.
Ty, tam Schwarzenegger już na nas czeka. Ej, ej, to jest samolot teraz.
Arnold, tylko nie uciekaj tym razem.
Ty, zaraz, zaraz. Tak, bo on ma samolot i...
A, fuck!
O Jezu! Fuck! Dobra, pięknie. Jeszcze jeden!
Jeszcze jest jeden. Jeszcze.
Mam go, dobra.
Pięknie, pięknie, dobra.
To ja teraz wezmę Strolusia.
No a ja biorę Yoshiego i lecimy. Okej, no dobra, nie będę sobie zamieniał.
Dobra, tylko teraz tam się musimy się...
I w sumie chyba tutaj, ale wydaje mi się, że będzie slow-mo.
A, tędy, dobra.
Uwaga!
To dawaj. 3, 4, go!
Lecimy! Ho, hu. Nie ma nikogo.
Nic, dobra. To co?
Start the engine, dobra.
O, ej, patrz, to będzie dobre. Siadamy ten.
O właśnie, dawaj, dawaj.
Do motorówy.
O Jezu! Ej, co jest?
Arnold!
Zbagowałem się! O nie!
Pakowało! O nie!
Zbagowało się! Arnold!
O nie!
O nie, co jest?
O nie! A, fuck!
Ej!
Dobra. Gdzie ty jesteś?
A ja chyba spadłem! Ja chyba spadłem! <laughs>
O! Maciek, gdzie ty jesteś?
Ja chyba spadłem w otchłań!
Maciek!
O nie! Tylko nie to!
Przykro mi, Yoshi. Mam nadzieję, że jesteś w lepszym miejscu.
Yoshi? Draku, Yoshi wpadł w otchłań.
Wcale nie jest w lepszym miejscu w takim razie, Yoshi. Gdzie jesteś?
Żegnaj, przyjacielu! Uratujemy cię w kolejnej misji!
Ale teraz musimy się wydostać stąd. Chodźmy do Arnolda.
Zablokowałeś drogę, stary. <laughs> Czekaj.
No, ale da radę, da radę.
Okej, dobra.
Okej?
Ale coś mi się wydaje, że będzie znowu się zbagowało.
Okej.
Start the engine.
Okej, lecimy.
Lecimy.
O, motorówka spadła.
Okej.
Dobra, biegnijmy do tyłu, żeby nas znowu nie wyrzucił Arnold. Co?
No właśnie. O Jezu!
O, cheatery!
Jezu! Cheatery lecą! <laughs> Fuck! O Jezu, co to było?
O, następny!
O kurde! A! A! Fuck! O nie, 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 nie!
O nie, umrę, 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 umrę.
Nie umieraj! Ja się osłaniam, ja się osłaniam!
A, nie.
16 HP! O nie! Dobra, nie widzą nas chyba. Jest! O nie, nie!
Jest, jest! Gdzie leci troll?
Strollowany!
Strollowany.
O nie!
No.
Widzieliście to? O kurde!
W takim razie będziemy musieli go uratować, ale to w następnym odcinku.
To jest znak, że tak samo Yoshiego i tak samo strollowanego będziemy musieli uratować w kolejnym odcinku. Więc subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku, subujcie Draka, subujcie mnie, dajcie łapkę w górę koniecznie. Na razie!
Pa, pa!